Dzień dobry serdecznie i kobieca piłka nożna, która znowu rozpala dyskusję w internecie. Wczoraj byłem na meczu Polek ze Szwedkami, podzielę się z waszymi wrażeniami. Byłem też parę dni wcześniej na meczu Finek z Norweżkami, więc jakieś tam porównanie dwóch meczów na żywo obejrzanych mam, no ale też odniesiemy się do tych dymów dotyczących komentarzy po meczu. Jedni, nie wiem, wybitnie broniącą postawę przyjmują w kierunku polskich piłkarek, inni wybitnie krytyczną. No a ja przedstawię wam dzisiaj swoją. Sami ocenicie, w którą stronę to, to będzie zmierzało. Jak zawsze, szczera po prostu opinia na, o tym, co sądzę, więc zapraszam. Słuchajcie, zacznijmy od tego, co działo się jeszcze przed Euro kobiet, czyli wyciekły informacje dotyczące sparingu szwajcarskich piłkarek z piętnastoletnimi zawodnikami Lucerny, juniorami Lucerny, no zawodnikami under piętnaście czy, czy, czy piętnastoletnimi, mniej więcej coś takiego, które miały pozostać tajemnicą, no ale jeden z chłopaków grających w tym meczu opowiedział, że taki mecz był, pokazał zdjęcia, no i okazało się, że te piłkarki przegrały z chłopakami siedem do jednego bodajże. No i oczywiście wróciły wszelkie demony, jakie, jakie mogą być związane z komentarzami dotyczącymi piłki kobiecej, czyli do garów, jaki to sens grać, jeżeli piętnastolatki was ogrywają i tak dalej, i tak dalej. Ja pozwolę sobie powiedzieć to w ten sposób. Jeżeli ktokolwiek uważa, że kobiety w jakimkolwiek sporcie mogłyby rywalizować z facetami, to nie ma zielonego pojęcia o różnicach fizycznych pomiędzy facetem a kobietą. I możemy sobie naprawdę wypruwać flaki, upierać się i tupać nóżką, że w sumie to nie ma różnicy między kobietą a mężczyzną i tak dalej, i tak dalej. No ale ja będę podtrzymywał opinię, trzeba być nieźle machniętym mentalnie, żeby nie wiedzieć. I mnie to specjalnie nie dziwi. O, ogólnie powiem tak, gdybyście zestawili Igę Świątek, którą oglądamy, no kto ogląda, ten ogląda, ale kibicujemy i cieszymy się jej sukcesami. Gdybyście ją zestawili, zakładam, z jakimś gościem w rankingu, nie wiem, trzysetnym, pięćsetnym, zakładam, żeby przegrała. Gdybyśmy zestawili reprezentację polskich złotek, siatkarek z, nie wiem, drugoligowym klubem męskim gdzieś, zostałyby zniszczone. I to samo dzieje się w piłce nożnej, tym bardziej, że ta dyscyplina, odnoszę wrażenie, nadal jest stosunkowo młoda w, w stosunku do tych, które wymieniłem innych. Czyli tenisistki, o wiele większa jest ta popularność na przestrzeni lat, więc też więcej kobiet już zaczyna grać w ten tenis i tak dalej, i tak dalej. Siatkówka też dłużej już w tych mediach się przebija. Piłka nożna kobiet jest stosunkowo świeża i tak dalej, i tak dalej, więc po pierwsze, to zawsze tak będzie, że kobiety będą przegrywały z chłopami i dlatego są osobne kategorie, jest W N B A, a nie bierzesz do N B A koszykarek, bo żadna by tam nie grała. Mówimy o faktach, tu się nie ma z czym kłócić, tu nie chodzi o jakieś równouprawnienie, inne bzdury. Mówimy o najprostszych faktach. Fizyczność faceta, fizyczność kobiety to jest zupełnie inny poziom. I już pomijam fakt, a w zasadzie nie mogę go pomijać, trzeba o tym powiedzieć, bo to jest równie ważne. Żeby tych piętnastolatków grających w Lucernie wystawić ich reprezentację, to oni musieli od najmłodszych lat przechodzić bardzo srogie selekcje, żeby tam w wieku piętnastu lat w tej Lucernie być. A ilu z nich w ogóle będzie grało w dorosłej e, seniorskiej kadrze tej Lucerny, też nie wiadomo, bo tam jest dokładnie taki przemiał, taka konkurencja. U kobiet to na tym etapie nie występuje. To nie jest jeszcze tak, że się zabijają, że setki tysięcy non-stop kobiet próbuje grać w piłce od dziewiątego roku życia i tak dalej, i tak dalej. Kolejny czynnik. Kobieta ma tę różnicę w stosunku do faceta, że jeżeli chce planować swoje życie włącznie z ciążą i tak dalej, i tak dalej, to musi to w swojej sportowej karierze uwzględniać, to są też długie przerwy i tak dalej, i tak dalej, więc jak widzicie, tych różnic jest masakrycznie dużo i mnie niespecjalnie dziwi fakt, że one dostają w łeb od e, nawet chłopaków piętnastoletnich, bo ci chłopacy piętnastoletni to już są tak ograni, mają już taką technikę, wiedzę taktyczną, fizycznie już są też w momencie rozwoju. No wiadomo, przypuszczam, że z trzynastolatkami by wygrały, kiedy jeszcze przed tym rozwojem jeszcze byłyby pewnie od nich silniejsze, szybsze i tak dalej, no ale to też byłoby trochę dziwnie, nie jak na tych memach Gortata, ej, kurwa, Marcin, my mamy po trzynaście lat. No ale ogólnie, to jest w kwestii tamtego meczu. Bardziej dziwi mnie to, że ktokolwiek chciał to ukrywać, to już lepiej nie rozgrywaj takiego meczu, bo to prędzej czy później wyjdzie. Więc to bardziej mnie dziwi to, że w ogóle ktokolwiek próbował ukrywać tego typu sytuacje, bo no to jest trochę robienie sobie pod górkę, bo później znowu to wycieka, jest hehe, chciały ukryć, hehehe. Tym bardziej tu nie ma co ukrywać. Dostałyby w dupę i niestety ta różnica szybkościowo, fizyczna i niestety taktyczna i techniczna również, nie czarujmy się, jest bardzo duża. I ona wynika z tego, ilu mężczyzn próbuje grać w tej piłce, bo jakie tam są pieniądze, ile kobiet. Co sprawia, że wielu kibiców tak bardzo nie lubi kobiecej piłki, a w zasadzie lubi ją krytykować, bo nie, nie odnoszę wrażenia, że oni nie lubią, tylko po prostu mają radość z krytykowania tej piłki. Uważam, że bardzo dużą krzywdę zrobiły tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, głosy. Ja uważam, że ta reprezentacja Amerykanek, bo dużo się stamtąd wzięło, to im się podklejało w głowach. To, to jest moje zdanie, bo komentarze o tym, że powinny piłkarki zarabiać tyle co mężczyźni, są tak głupie, tak nie do wybronienia po prostu w żaden sposób, że każdy nawet półprzytomny kibic, słysząc takie teksty, łapie się za głowę i mówi, nie no, kobiety chcą zarabiać tyle samo, już jest uogólnianie, ekstrapolowanie na w ogóle wszystkie kobiety i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeżeli teraz mamy mnóstwo wywiadów, gdzie dziewczyny, nawet polskie reprezentantki, opowiadają o tym, że to nie o to chodzi, że one chcą zarabiać tyle samo pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, no to ta opinia się przyjęła. I drugie, też te buńczuczne wypowiedzi dotyczące, delikatnie to muszę wszystko ujmować, te piłkarki amerykańskie, kiedy był na nie taki mocny boom, to one Uważały się za jakieś dziwne sumienie narodu i opowiadały o tym, co powinno się w społeczeństwie, czego się nie powinno w społeczeństwie i tak dalej, i tak dalej. Ludzie nie lubią, jak ktoś im mówi, co się powinno, czego się nie powinno, co jest normą, co normą nie jest i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że przy całej takiej fali rozpromowania futbolu bardzo dużo złego też dla kobiecego futbolu w tamtym okresie powstało właśnie ze względu konotowania tego z różnymi dziwnymi przekonaniami, dla innych dziwnymi, dla innych nie, ale narzucanymi trochę z takiej perspektywy jakiejś dziwnej wyższości. No i te teksty o pieniądzach oderwane od rzeczywistości. Chyba nie muszę tego tłumaczyć, ile generuje piłka kobieca, ile męska, jaki jest przemiał, żeby dostać się do seniorskiej kadry męskiej, jak i żeńskiej, że jak idę na Euro Kobiet, to za wczorajszy bilet zapłaciłem dwadzieścia pięć franków, czyli powiedzmy sto złotych i kupiłem sobie ten bilet wczoraj, a gdybym... Stadion był pewny, żeby była jasność, ale codziennie zwroty można było kupić, zwroty kupić na oficjalnej stronie wszystko. Postaraj się kupić bilety na Euro w Niemczech chociażby na, przez stronę UEFA w dniu meczu. No polecam. I, i porównaj ceny. Czy kupisz za sto złotych? No nie kupisz. Za bilety premium na Finki z Norweżkami zapłaciłem czterdzieści franków albo czterdzieści pięć, chyba czterdzieści. Premium, najdroższa kategoria biletu. Porównaj sobie z najdroższą kategorią. No nie da się tego zestawić, więc tak w dużym skrócie mówienie o tym, że powinny zarabiać tyle samo. Ja chętnie, dla, najchętniej to niech wszyscy zarabiają tyle samo, nie ma problemu, tylko że to jest niemożliwe. Nie? Ale pogadać zawsze łatwo, zebrać punkty można, więc ja punktów nie będę zbierał i ja raczej powiem, że jest to oderwane od rzeczywistości i niemożliwe. I na fali tego jest coraz trudniej budować sympatię wokół kobiecej piłki, bo nawet jak przejrzymy sobie komentarze, to już się podzieliły dwa obozy. Jezus, jak my lubimy się wpierdolić, za przeproszeniem, w dwa obozy. Totalnych krytyków i lajki zbierane, totalnych obrońców i lajki zbierane. I ja niestety znowu będę jak ten Mojżesz przechodził pomiędzy tymi dwiema falami. Boże, porównałem się do Mojżesza, przepraszam. Chodziło mi o to, że postaram się przedstawić swoją opinię w sposób taki, jak naprawdę uważam, bez próby przypodobania się jednej lub drugiej stronie. Polki zagrały wczoraj katastrofalnie. Z tym, że spodziewałem się, że będziemy słabsze, spodziewałem się, że będziemy yy, raczej stroną, która się będzie bronić i tak dalej, i tak dalej. Mam świadomość tego, że Niemki i Szwedki to są jedne z najlepszych reprezentacji, a my tam jesteśmy po raz pierwszy, jesteśmy jedną z najsłabszych reprezentacji, jak nie najsłabszą na całym tym turnieju i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest parę rzeczy, chwalenie za walkę i tak dalej, sorry. Bądźmy szczerzy, w sporcie to jeżeli w jakimkolwiek sporcie ktoś nie wychodzi, nie daje z siebie stu procent, to on nie jest w ogóle sportowcem. Więc ja uważam, że mówienie dziewczynom po tym, jak one zostały zmasakrowane przez Szwedki, ale super walczyłyście, to jest traktowanie je jak pięcioletniego chłopczyka, który pierwszy raz wychodzi coś tam robić w życiu. To jest traktowanie je z jakiejś takiej pozycji, a no super, po, powalczyłyście, powalczyłyście. Ja, mi by było głupio w ogóle czytać takie teksty na swój temat. No dziwne, żeby nie powalczyły, jeżeli to jest dla nich genialna szansa życiowa i to jest normalne, że każda z nich dała z siebie wszystko. Z tym, że to wszystko w kontekście Szwedek to był katastrofalny poziom. To, co mnie najbardziej przerażało, to Fakt, że tam nie było naprawdę jakieś punkty zaczepienia, czy taktyczne, czy w jakichś rozwiązaniach, to moim zdaniem nie istniały. Pierwsza rzecz, wychodzenie spod pressingu. Wielokrotnie w tym meczu. Szwedki naciskają, obrońca do bramkarki, bramkarka do tej samej, ta sama, cofając się cały czas, obrońca, bramkarka, bramkarka, obrońca, cyk, cyk, cyk. Szwedki coraz bliżej i w końcu obrończyni dzida, długa piła i strata. Jak Szwedki, jak za dwa, trzy razy próbowaliśmy założyć pressing, wychodzą spod pressingu, krótka piłeczka, środek, krótka piłeczka, lewo, tył, pyk, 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 pięć, sześć podań i nagle zawodniczka ma dużo miejsca, już może podnieść głowę, popatrzeć, gdzie grać piłką. No, tak się wychodzi spod pressingu i to wiemy. Nasze piłkarki nie potrafiły tego kompletnie. I to, i to naprawdę, tam nawet nie było próby, tam to było jakby zaplanowane, bo to było wielokrotnie powtarzany schemat. Nikt do nie schodził blisko do tej piłki, żeby poszukać. Obrończyni do bramkarki, tak, cyk, cyk. I cofamy, i cofamy, i cofamy i dzida długą. Przerażające. Druga rzecz, która dla mnie jest w ogóle katastrofą, to jest to, że niektóre z naszych zawodniczek, ja nie będę tutaj wymieniał ani nazwiska, ani nic, bo to nie ma sensu, po przyjęciu piłki w środku pola, kiedy widzisz, kurde, odwróć się z piłką, masz mnóstwo miejsca dookoła. Ale to naprawdę mnóstwo. Odwracasz się, no to jest coś takiego, że słyszysz czas i sobie myślisz, o spokój, odwracam się, mogę pociągnąć z tą piłką pięć sześć metrów, może czasami dziesięć, ale przede wszystkim popatrzeć, poszukać rozwiązań. Tam była panika. I tam była po prostu taka panika, jaką, jaką się obserwuje na meczach B klasy, czasami A klasy i tak dalej. I ja rozumiem, że presja, inne wymagania, inny poziom grania nagle, ale mimo wszystko dostawały tę piłkę. Widzisz, ile jest miejsca za plecami. Ona czasami nawet stała bokiem, żeby to widzieć. Od razu do tyłu. Od razu do tyłu, w ogóle no-brainer, gramy do tyłu. Podobało mi się wejście z numerem ósmym zawodniczki, bodajże o nazwisku Kamczyk. Upewnię się, przepraszam, nie jestem specjalistą piłki kobiecej. Parę słów o tym powiem, co dalej ze swoją przyszłością. Tak, Kamczyk. Ona właśnie dała to, czego nie było przez całą pierwszą połowę, która była katastrofalna. Przyjmowała piłkę, nie bała się wchodzić w dribbling. Nawet jak czasami straciła, ona się nie bała. Ona brała tę piłkę, potrafiła lecieć z tą piłą do przodu, co mało która z polskich piłkarek wcześniej robiła. I to jest przerażające. Kolejne, co jest przerażające, jeżeli my robiliśmy sobie bekę z lagi na Robercika w dorosłej reprezentacji seniorskiej mężczyzn, to Ewa Pajor wczoraj to równie dobrze mogła wyjść na trening interwałowy, bo większość jej zagrań to było po prostu zapierdalanie pełną parą do lagi, którą miała graną. Tam nie prowadziłem statystyk, ale myślę, że różne sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent pomysłów ofensywnych na akcję to zagraj do przodu na Pajor. No, ciężko oczekiwać, że to będzie miało jakiś skutek, skoro Szwedki wiedzą, kto jest naszym najlepszym, naszą najlepszą zawodniczką i tak dalej, i tak dalej. Tam nie było po prostu niczego. Już nie mówię o tym, że Szwedki były szybsze, że Szwedki były lepiej przygotowane taktycznie, bo my taktycznie też wyglądaliśmy naprawdę bardzo źle. I o tym trzeba sobie powiedzieć. Tylko jednocześnie niespecjalnie mnie to dziwi, bo w stosunku do reprezentacji Szwecji to nasza piłka kobieca nadal jest w fazie mocnego rozwoju i ja powiem Wam szczerze, tak jak za siatkarki, tak jak za Igę Świątek, tak jak za inne sportsmenki reprezentacji Polski, które sobie czasami oglądam, będę trzymał kciuki. Wczoraj też szkoda, że przegraliśmy mocno kibicowsko, bo na meczu Finek z Norweżkami Finowie sprawili na mnie świetne wrażenie. Mówiłem o tym na storkach swoich na Instagramie po meczu. Kurde, naprawdę było mega dużo zabawy przez praktycznie cały mecz. Przyśpiewek różnych z jednej i z drugiej strony. Wczoraj, pomijając fakt, że prawa strona stadionu miała być szwedzka, lewa polska, to prawa była szwedzka, a lewa była szwedzko-polska. Nas było może tam pięćdziesiąt w takim kotle osób. Dodatkowo ziomek, który był z megafonem i próbował się czas, czasami coś zaintonować. Próba! I jest cisza. Nie? Parę razy mieliśmy kilka momentów, że nas było słychać i tyle. Poza tym to doping szwedzki praktycznie cały czas. Tutaj też nie ma co do tego w ogóle wątpliwości, że ten poziom zainteresowania piłką u nich, a u nas jest diametralnie różny i no i tutaj nawet na tym poziomie kibicowskim wyglądaliśmy po prostu beznadziejnie. No, nazywajmy rzeczy po imieniu. Facet tam, mówię, parę osób starało się robić co mogło, ale ciężko było to podłapać. Już nie mówiąc o tym, że jak druga strona odpowiada, kto wygra mecz? Polska. Kto? Polska. Kto? Polska, a dwie osoby jeszcze Polska, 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 no w ogóle wiesz, no widać, że osoby niespecjalnie za często chodzące na mecze kibicujące, ale mówię, to też pokazuje, że my dopiero jesteśmy w fazie mega rozwoju. Ja naprawdę trzymam kciuki, bo kurczę, to jest inny klimat. Pytaliście czasami, do jakiego poziomu bym to porównał. I teraz szczerze trzeba sobie powiedzieć, że tak jak w meczu Norweżek z Finkami mówiłem, że to była gdzieś tam okręgówka, może czwarta liga momentami, tak w meczu Polek to my wczoraj byliśmy trochę jak A-klasa, trochę jak B-klasa, ale znowu powtórzę, ja jakoś zszokowany nie jestem. Ja tam nie szedłem z nadzieją, że u, teraz zobaczymy, wiesz, technikę. Bardzo dużo błędów technicznych. Dużo więcej jest błędów technicznych, nawet na rozgrzewkach. Jak oglądasz rozgrzewkę meczów męskich, męskiej piłki, a, a kobiecej, jest tego mnóstwo. W trakcie meczów tak samo, ale tego się można było wszystkiego spodziewać, bo mówię, to jest inny na razie poziom rozwoju dyscypliny. Ale ja ze swojej strony powiem, że jak będą mecze reprezentantek Polski gdzieś właśnie blisko mnie i tak dalej, to sobie mam ochotę czasami na to pójść. Mega niskie ceny, e, atmosfera fajna, wsparcie dla, dla tych zawodniczek moim zdaniem warto też e, okazać, bo bez tego tego rozwoju nie będzie. Sam fakt, że one się dostały, no to Euro jest gigantycznym sukcesem. Dlaczego? Dlatego, że sporo, myślę, dziewczyn oglądając sobie to myśli, o kurczę, mam szansę może kiedyś zagrać w reprezentacji, może pójdzie sobie na te treningi i wiecie co, tu już nawet nie o to chodzi, możecie tego nie oglądać i tak dalej, ale społecznie to jest dla nas bardzo ważne, bo ileś tam osób zainwestuje w siebie pod kątem fizycznym.
I nawet jeżeli nie będą reprezentantkami Polski, ale pograją sobie przez parę lat, to u nich to zostanie. To przyzwyczajenie do ruchu fizycznego. Będą sobie biegały i tak dalej, my będziemy zdrowsi jako społeczeństwo pod tym kątem. Więc nawet z tego względu warto to wspierać i ja wspierał będę, ale też nie mam zamiaru przychodzić na stronę jakichś ludzi z hura optymistycznych, którzy wczoraj, ale super walka, brawo, brawo, brawo. Nie, tam wiele rzeczy nie było za co bić brawo. Brawo za to, że się dostało, brawo za to, że były. Deklasacja pod wieloma względami, to jest akurat fakt, ale to się powinno, myślę, zmieniać, nie? Upłynie parę lat, nie wiem, może dziesięć i będzie, i będzie naprawdę fajnie. A co do samej Ewy Pajor, bo też czytam jakąś krytykę, jak w, takiej, w takim meczu ona miała grać. Te wszystkie lagi na nią grane, to jest jedno. Druga sprawa, parę razy dawała sygnał wychodzenia do pressingu, po czym odwracała się, widziała, że nikogo nie ma i to jest takie ewidentnie, o, głowa w dół, wracamy, przypomnienie sobie, no dobra, to nie jest Barcelona, tutaj nie presujemy, tutaj gramy bardzo głęboko i będą zaraz lagi na mnie szły i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to widzę. Taka jest moja opinia, jeżeli chodzi ogólnie o kobiecy futbol, o to, co my zagraliśmy wczoraj w tym meczu i tak dalej, i tak dalej. I chyba wszystko powiedziałem, co chciałem. Dawajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, czy oglądaliście, czy macie zamiar wspierać i tak dalej, i tak dalej. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii, a ja lecę, wracamy już dzisiaj do Polski, więc w kolejnym odcinku widzimy się razem. Nie zdążę dzisiaj zrobić live'a, bo nie dojadę do tego czasu, więc P S G Real Madryt niestety oglądamy osobno, ale mówię, koniec urlopu, już kolejne mecze będziemy raczej śledzić wspólnie. Dzięki, trzymajcie się, pa pa.